Grad bramek, niesamowita seria Beniaminka i pierwsze zwycięstwo Spadkowicza. To wszystko wydarzenia szóstej kolejki rozgrywek Betclic drugiej ligi, dlatego tym goręcej zapraszamy na nasz magazyn. Na początek tradycyjnie zestaw par szóstej serii spotkań. W niej najciekawiej zapowiadały się mecze w Bytomiu, gdzie Polonia podejmowała Resovię, a także w Kaliszu, gdzie K K S gościł Zagłębie Sosnowiec. I naszą wędrówkę po stadionach zaczynamy właśnie od Bytomia. Polonia do meczu z Resovią przystępowała opromieniona wygraną w Jastrzębiu, gdzie przez ponad godzinę musiała sobie radzić w dziesiątkę. Mecz z ekipą z Podkarpacia był równie wielkim wyzwaniem, gdyż Resovia w tym sezonie przegrała tylko raz. W Bytomiu od pierwszych minut goście byli jednak w opałach. To piętnasta minuta, błąd w defensywie popełnia dziewiętnastoletni Radosław Bąk, co skrzętnie wykorzystuje Oliwier Wypart. Wahadłowy Polonii popędził na bramkę i otworzył listę strzelców. Polonia objęła prowadzenie, ale długo tym wynikiem się nie cieszyła. Dośrodkowanie z rzutu rożnego zamienił na bramkę w niełatwej sytuacji Marcin Urynowicz. jeden do jednego i emocji w Bytomiu ciąg dalszy. Tym razem Tomasz Gajda rozpoczął akcję, po raz kolejny na lewej stronie popędził Wypart, a całość wykończył Kamil Wojtyra. Polonia ponownie była na prowadzeniu. To już druga połowa i scenariusz, który kibice Polonii mogą mieć jeszcze świeżo w pamięci. Na prawej stronie ucieka Damian Pawlas i Remigiusz Szywacz musiał ratować się faulem, za który otrzymuje czerwoną kartkę. Polonia będzie grała ponad pół godziny w osłabieniu. Próbował to wykorzystać i zagrozić bramce gospodarzy zmiennik w drużynie Resovii Filip Mikrut, ale niewiele z próby dwudziestolatka wyszło. Gospodarze bardzo czujni w defensywie. A dobrą postawę Polonii w kolejnym spotkaniu spuentował najlepszy strzelec ligi. Kamil Wojtyra trafił po raz szósty w tym sezonie, a bytomianie mogą świętować piąte z rzędu zwycięstwo w obecnych rozgrywkach. G K S Jastrzębie po bardzo udanej inauguracji w meczu z Hutnikiem Kraków cały czas czekał na drugie zwycięstwo w tym sezonie. Przed niedzielnym meczem to Świt Szczecin plasował się wyżej w tabeli i już pierwsze minuty pokazały, że Beniaminka nie można lekceważyć. W odpowiedzi ta próba Kacpra Masiaka była również niecelna. Pierwsze minuty z delikatnym wskazaniem na gości, ale wraz z upływem minut coraz więcej do powiedzenia mieli jastrzębianie. Ta próba Szymona Kiebzaka również była jednak niedokładna. Ale to dwudziesta pierwsza minuta. Goście zlekceważyli zagrożenie przy linii końcowej i w bramce musiał wykazać się Adrian Sandach po tym strzale Szymona Matyska. To z kolei już doliczony czas gry w pierwszej połowie i stały fragment, po którym najwyżej w polu karnym pofrunął Aaron Stasiak, ale do przerwy kibice nie oglądali bramek. To druga połowa i akcja miejscowych. Oliwier Jakuć zdecydował się na strzał, ale zabrakło dosłownie centymetrów przy tej próbie rezerwowego G K S-u Jastrzębie.
Goście starali się odgryzać. Teraz dośrodkowanie z prawej strony i w dobrej sytuacji znajduje się Dawid Kort, ale Grzegorz Drazik nie daje się pokonać. Cały czas bez bramek w Jastrzębiu, ale kibice się nie nudzą. To już siedemdziesiąta czwarta minuta tego spotkania. Faulowany w szesnastce jest Oliwier Jakuć, sędzia nie ma wątpliwości. Do piłki podchodzi Kiebzak, ale górą ponownie jest Sandach. zero do zera, ale miejscowi cały czas nie rezygnują. W fantastycznej sytuacji nie wykorzystuje Jan Flak, który pudłuje z kilku metrów. W ostatniej minucie doliczonego czasu gry drogę do bramki gości znajduje natomiast Jan Ziewiec i olbrzymia radość w Jastrzębiu, bo G K S wygrywa po raz drugi w tym sezonie. W Elblągu spotkały się drużyny z dwóch różnych biegunów drugoligowej tabeli. Miejscowa Olimpia cały czas czeka na pierwsze zwycięstwo w sezonie, ale już premierowe minuty pokazały, że w meczu z Wieczystą Kraków nie będzie o to łatwo. Olimpia na własnym terenie potrafi być jednak groźna, a w jedenastej minucie po tym strzale Dawida Szałeckiego musiał się wykazać bramkarz gości Antoni Mikułko. To zaś siedemnasta minuta, akcja gości ze skrzydła. Semedo do Goku i Wieczysta obejmuje prowadzenie. Pięć minut później ponownie rozpędził się na lewej stronie Semedo, tym razem jednak poszukał zupełnie innego rozwiązania, ale również skutecznego, bo bramkarza Olimpii Elbląg Kacpra Tułowieckiego pokonuje Czuma. Wieczysta prowadzi dwa do zera, ale na tym nie chciała poprzestać. To kolejna próba, ale tym razem uderzenie Czumy niemal w sam środek bramki i golkiper gospodarzy nie ma z nim żadnych problemów. Miejscowi starają się jednak odgryźć. trzydziesta dziewiąta minuta i bardzo dobre wyjście z własnej połowy oraz niemal idealna okazja Dominika Kozery. Ten strzał jednak zdecydowanie do poprawki. Olimpia w końcówce pierwszej połowy zagrała odważniej, ale tuż po przerwie Wieczysta pokazała skuteczny i efektowny futbol. To jedna z ciekawszych akcji z udziałem niemal wszystkich ofensywnych graczy, a zakończył to wszystko Torres. I po tym ciosie Olimpia nie była w stanie się już podnieść, natomiast Wieczysta mogła demonstrować szeroki wachlarz ofensywnych rozwiązań. Trzy punkty zasłużenie pojechały do Krakowa. Chyba mało kto się spodziewał, że przed meczem szóstej kolejki Podbeskidzie Skra to gospodarze będą drużyną, która cały czas czeka na premierowe zwycięstwo w sezonie. Dla Bielszczan trudno było o lepszy moment na przełamanie, tak więc od pierwszych sekund podopieczni trenera Krzysztofa Bredego ruszyli do śmiałych ataków. W pierwszej próbie gości uratował słupek, który był jednocześnie dla częstochowian mocnym sygnałem ostrzegawczym, bo w kolejnych minutach Skra grała coraz odważniej, a Mateuszowi Wincierszowi zabrakło centymetrów, by zmieścić piłkę w siatce. Jak precyzyjnie kończyć akcję pokazał swoim rywalom po zagraniu Radosława Zająca Linus Rönnberg i Podbeskidzie prowadziło jeden do zera.
Odpowiedź gości i znów niebezpiecznie po strzale z dystansu. Tym razem próbował Maksymilian Stangret. Kolejna próba gości, tym razem już w drugiej połowie. Stojąca piłka, Winciersz raz jeszcze i ponownie bramkarz gospodarzy górą. To z kolei stały fragment gry po drugiej stronie boiska. Dośrodkowanie Marcela Misztala i w sporym zamieszaniu podbramkowym najlepiej zachowuje się Lucjan Klisiewicz. Podbeskidzie prowadzi dwa do zera i jest coraz bliżej premierowej wygranej w sezonie. Kwadrans do końca tego spotkania. Podbeskidzie atakuje większą liczbą zawodników, ale ostatecznie po strzale Marcela Misztala piłkę do siatki kieruje jeden z graczy Skry, a konkretnie czyni to Hubert Sadowski. Samobójcze trafienie defensora gości przesądza o wygranej Podbeskidzia, chociaż częstochowianie do ostatnich sekund walczyli o zdobycie chociażby honorowej bramki. Zagłębie w dwóch ostatnich meczach wywalczyło zaledwie dwa punkty i do pojedynku w Kaliszu sosnowiczanie przystępowali z nutką niepewności. Gospodarze wykorzystali to natychmiast. Po rzucie rożnym druga próba Wiktora Smolińskiego okazała się skuteczna. To była dwudziesta pierwsza minuta meczu. Sosnowiczanie szybko chcieli wyrównać, wszystko zaczęło się od błędu strzelca gola Smolińskiego i w doskonałej sytuacji znalazł się Bartosz Snopczyński. Napastnik Zagłębia przegrał jednak pojedynek z bramkarzem K K S-u Maciejem Krakowiakiem. Goście jednak nie rezygnują. To jeszcze raz Snopczyński, tym razem w roli podającego, ale strzał Artiema Suchockiego wyraźnie niecelny. Po przerwie w ekipie gości nadal główną rolę w ofensywie odgrywa Snopczyński. Poradził sobie z Mateuszem Gawlikiem i kolejny raz znalazł oko w oko z bramkarzem gospodarzy, ale tym razem nie trafił nawet w bramkę. Po godzinie gry obudził się niewidoczny w pierwszej połowie Kamil Biliński. Najlepszy strzelec Zagłębia potrzebował zaledwie kilku metrów wolnej przestrzeni w polu karnym, by efektownym uderzeniem doprowadzić do remisu. Sosnowiczanie wyraźnie po tym golu się rozpędzili. Wpada w pole karne Bartosz Paszczela, wycofuje piłkę do Łukasza Uchnasta, a młodzieżowca Zagłębia nieprzepisowo zatrzymuje Mateusz Andruszko. Sędzia wskazuje na wapno, a takich sytuacji Biliński nie marnuje. Napastnik Zagłębia może cieszyć się z gola numer pięć w tym sezonie. Na tym jednak nie chce poprzestać. To kolejna szansa rozpędzonego napastnika, silny strzał, ale z największym trudem paruje go Krakowiak. To już doliczony czas i szarża gości. Uchnast w tej sytuacji jest faulowany. Druga żółta kartka dla Jakuba Staszaka. Gospodarze kończą więc spotkanie w dziesiątkę oraz, co zdecydowanie ważniejsze, bez punktów. Rewelacyjnego Beniaminka z Grodziska Mazowieckiego przyjechała sprawdzić Wisła Puławy, która mimo początkowych problemów organizacyjnych z każdym tygodniem spisuje się coraz lepiej. Gospodarze, jak przystało na lidera, od początku ruszyli do ataku. To natomiast pierwsza próba gości. Koronkowa akcja i w polu karnym dość niespodziewanie w dobrej sytuacji znajduje się Bartosz Guzdek. Bramkarz miejscowych Dmytro Sydorenko jest jednak górą w tym pojedynku. Teraz odważnie Marcel Zylla, kolejna próba gości, ale znów kończy się na bramkarzu miejscowych.
Goście sprawiają dobre wrażenie, ale Pogoń odpowiada. dwudziesta piąta minuta i błąd graczy Wisły pod własnym polem karnym. Wykorzystują to miejscowi, a całość finalizuje Nikodem Niski. To już końcówka pierwszej połowy. Wpada w pole karne Jakub Apolinarski, ale czujny między słupkami gości jest Jan Szpaderski. Do przerwy lider prowadził, ale to na pewno nie jest spacerek dla gospodarzy. Po zmianie stron pierwsi zaatakowali goście, ale ten strzał Marcela Zylli wybronił Sydorenko. Goście cały czas nie rezygnują z walki o zmianę wyniku. Adam Gałązka ze skrzydła zagrywa w pole karne, gdzie na piłkę nabiega Kacper Piątek i mamy remis jeden do jednego. Odpowiedź gospodarzy jest jednak natychmiastowa. Błąd gości przy wyprowadzaniu piłki, futbolówka wędruje w szesnastkę i na raty bramkarza Wisły pokonuje Kacper Sommerfeld. Pogoń prowadzi dwa do jednego, ale to nie koniec. Kolejna akcja, dośrodkowanie w pole karne, tam frunie Karol Nojszewski, ale Szpaderski nie daje się pokonać. Goście również starają się odpowiadać. Swojej szansy szukał ponownie Zylla, ale Sydorenko nie dał się już zaskoczyć i szóste zwycięstwo Pogoni Grodzisk Mazowiecki stało się faktem. W Krakowie spotkały się dwie drużyny, które mają spore apetyty. Chojniczanka jako pierwsza dała sygnał do ataku, ale ta próba Marcela Stefaniaka zakończyła się na bramkarzu miejscowych Dorianie Frontczaku. Hutnik odpowiedział w minucie trzynastej. Gospodarze wychodzą z własnej połowy, nie było w tej sytuacji spalonego. Michał Głogowski wbiega w pole karne i popisuje się technicznym lobem, umieszczając piłkę w bramce Damiana Primela. jeden do zera dla Hutników. Teraz kolejna akcja i Jewhenij Bełycz, ale na posterunku bramkarz gości. Chojniczanka również dąży do zdobycia bramki. trzydziesta siódma minuta i tym efektownym strzałem, któremu urody dodał jeszcze rykoszet, zmienia wynik spotkania Michał Biskup. jeden do jednego, ale to nie koniec emocji w Nowej Hucie w pierwszej połowie. W czterdziestej drugiej minucie po zablokowanym strzale Wojciecha Słomki do piłki dopada Bełycz i nie daje szans golkiperowi gości. W drugiej połowie kibice również nie mogli się nudzić. Stefaniak próbuje teraz bezpośrednio z rzutu wolnego i zabrakło naprawdę niewiele, by doprowadzić do remisu. Goście wciąż w natarciu. W pięćdziesiątej ósmej minucie meczu wbiegający w pole bramkowe Hutnika Dariusz Kamiński został sfaulowany przez Olivera Soprycha. Sędzia dyktuje karny, który pewnie zamienia na bramkę Michał Biskup. Mamy więc kolejny remis, ale żadna z drużyn tym punktem się nie zadowala. Dośrodkowanie z lewej strony Marcela Górskiego i bardzo blisko szczęścia był Michał Głogowski. Hutnicy cały czas jednak przeważają. To już doliczony czas gry, a w polu karnym faulowany przez Mateusza Bąkowicza jest Denis Rakels. Podyktowany przez sędziego rzut karny wykorzystał sam poszkodowany i Hutnik wygrywa trzy do dwóch. Trzy punkty zostają więc na suchych stawach.
Zarówno rezerwy L K S-u, jak i Olimpia na starcie sezonu mogą mówić o deficycie punktowym. W jedenastej minucie pierwszy groźny kontratak wyprowadzili goście. Szymon Krocz ruszył z własnej połowy, popędził na bramkę łodzian i uderzeniem przy dalszym słupku pokonał Huberta Idasiaka. Gospodarze szybko rzucili się do odrabiania strat. W trzynastej minucie ładnym strzałem z dystansu popisał się Aleksander Iwańczyk, ale bramkarz gości Kacper Górski zbił ten strzał do boku. Łodzianie atakowali z coraz większym animuszem. To kolejna groźna próba miejscowych, dośrodkowanie z prawej strony i zabrakło niewiele, by niezwykle aktywny tego dnia Lamin Coulibaly zmieścił piłkę w bramce. Do przerwy górą Olimpia, ale łodzianie nie rezygnują z walki o pełną pulę. Teraz przed doskonałą szansą staje Alasti, z kilku metrów nie trafia jednak w bramkę. Gospodarze szukają cały czas pierwszej bramki, a to sześćdziesiąta trzecia minuta spotkania i zmiana wyniku następuje. Kacper Cichoń dobrze ustawiony po prawej stronie szesnastki L K S-u otrzymuje podanie od Tomasza Kaczmarka i płaskim strzałem podwyższa prowadzenie Olimpii. L K S nie zamierzał jednak rezygnować z walki o punkty. Faulowany przez Bartosza Zbiciaka jest Oliwier Sławiński, natomiast Aleksander Ślęzak pewnym strzałem zamienia jedenastkę na gola. Olimpia chce zamknąć to spotkanie i zdobyć trzecią bramkę. Tutaj indywidualna próba Kaczmarka, ale na posterunku ponownie Idasiak. Do wyrównania doprowadza w samej końcówce Mateusz Wzięch, jednak z przyczyn technicznych bramki tej nie możemy pokazać. Obie drużyny grają o pełną pulę. Goście do strzału w polu karnym dochodzi Damian Nowak. Najpierw trafił w jednego z rywali, ale dobitka dochodzi do celu i trzy do dwóch dla Olimpii. A to jeszcze nie koniec. Po tym przewinieniu rzut karny zamienił na gola Tomasz Kaczmarek i Olimpia po szalonej końcówce wygrywa w Łodzi cztery do dwóch.
I była to ostatnia akcja meczu. A strzelcem gola na cztery do dwóch dla Olimpii Grudziądz.
Rezerwy Zagłębia Lubin czekają cały czas na pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Rekord ma na koncie jedną wygraną. W szóstej minucie po szybkim ataku biało-zielonych Jan Ciućka efektownie zszedł z piłką do środka, gubiąc przy okazji defensorów Zagłębia i dając prowadzenie swojej drużynie. Lubinianie próbowali się zrewanżować, ale Rekord imponował skutecznością, tak jak chociażby w tej sytuacji. Daniel Świderski ucieka rywalom, bramkarz gospodarzy Michał Matys daleko poza polem karnym, a napastnik Rekordu decyduje się na strzał z blisko pięćdziesięciu metrów. Fantastyczny gol, stadiony świata.
A to jeszcze nie koniec w wykonaniu Beniaminka. Ciućka zagrywa piłkę do boku, do Kacpra Kasprzaka. Po płaskim dośrodkowaniu pierwszy przy piłce melduje się Daniel Świderski i bielszczanie prowadzą do przerwy w Lubinie trzy do zera. Prawdziwy nokaut. Druga odsłona już nie jest tak jednostronna, a coraz częściej do głosu dochodzą miejscowi. siedemdziesiąta druga minuta spotkania. Paweł Kruszelnicki znajduje lukę w bielskiej obronie, wpada w pole karne i w sytuacji sam na sam pokonuje Pawła Florka, który w przerwie zmienił żertkę. Gospodarze poczuli sportową nadzieję. Trzy minuty później dośrodkowanie z głębi pola i precyzyjną główką popisuje się Arkadiusz Woźniak. Lubinianie złapali kontakt i coraz mocniej wierzą w odwrócenie losów rywalizacji. To już kolejna okazja. Tym razem na strzał z dystansu decyduje się Jakub Kolan i to, co w pierwszych czterdziestu pięciu minutach wydawało się mało realne, teraz staje się jednak faktem. Remis w Lubinie, który ostatecznie nikogo nie satysfakcjonuje. To wszystkie wyniki szóstej kolejki Betclic drugiej ligi. Cały czas bezbłędna jest Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Z grupy pościgowej wyłania się mocne trio Wieczysta Kraków, Polonia Bytom oraz Zagłębie Sosnowiec. Na miejscach barażowych ponadto Resovia oraz K K S Kalisz, ale obie te ekipy przegrały w weekend istotne mecze z drużynami plasującymi się wyżej. Po wygranej Podbeskidzia Bielsko-Biała jedynie rezerwy Zagłębia Lubin oraz Olimpia Elbląg w tym sezonie wciąż bez zwycięstwa. Tabelę zamyka Skra Częstochowa, która cały czas na minusie, a w strefie spadkowej jest także Rekord Bielsko-Biała. W klasyfikacji strzelców samodzielnym liderem Kamil Wojtyra, który o jedno trafienie wyprzedza Kamila Bilińskiego. Obaj napastnicy w miniony weekend zdobyli po dwie bramki, po cztery gole mają Michał Głogowski oraz Daniel Świderski. Najbliższa seria spotkań zapowiada się bardzo ciekawie, zwłaszcza w Krakowie, gdzie dojdzie do starcia wicelidera z liderem, czyli Wieczysta kontra Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Ciekawie powinno być także w Sosnowcu, gdzie zawita Hutnik Kraków. Na skróty z tych i pozostałych spotkań zapraszamy do kolejnego wydania magazynu Betclic drugiej Ligi. Tymczasem zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Do usłyszenia.